Siemanko ziomeczki, ja jestem Ber Gar, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Danielem i z Masonem, który tam gdzieś chodzi. Będziemy nagrywać łowienie w kałuży dwa. Jak widzicie, są tu kulki z poprzedniego odcinka, które zacząłem wyjmować, ale przypomniało nam się, że mamy w nich teraz łowić. Więc my dzisiaj będziemy tutaj łowić. Daniel mówi, że, że są tutaj liny i karasie. Nawet jeden lin koi tutaj jest, tak?
Tak.
Więc dzisiaj zobaczymy, co uda nam się tutaj złapać.
Kulki tej, tych kulek są.
Tu. Mason tutaj ma swoją nową wędkę, którą ostatnio mu kupiliśmy.
Pierwszą.
Jego pierwsza wędka, bo zaczyna przygodę z wędkarstwem. Więc spławik już jest otoczony kulkami. Ten staw wygląda po prostu jak z jakiejś bajki, co nie? Tutaj na taki ma jakiś duży haczyk, mówi, że w sklepie wydawały się mniejsze. A teraz ma taki duży haczyk. Dobra, zarzucaj. Zarzucaj. No i zerwała się ryba. Mason, zarzucaj jeszcze raz. No dawaj, dawaj, dawaj. Jedzie ci. Spławik ci jedzie. Mason ma rybę. Karaś. Weź go. Więc taki karaś Masona, idź, wypuszczaj go do całego, do całego zakulkowanego stawu.
Do kieszeni.
Pyk, do wody idzie. Szybko. No.
To jest pierwsza ryba.
Teraz ja przejąłem wędkę Masona, bo on sobie gdzieś poszedł i tam za tą czerwoną kulką jest spławik. Daniel ma karasia. Nie zdążyłem brania nagrać, bo nawet nawet mi Daniel nie powiedział, że ma go. Jest taki karaś, wypuść.
Poszedł do wody.
Jest branie, zacinaj, zacinaj, zacinaj szybko. Kulki i spławik zasłaniają. Daniel przed chwilą miał rybę, ale ale mu się szczepiła. No nie wiem, chyba dzisiaj same karasie będą, bo coś się na lina nie zapowiada. Chyba te kulki trochę wystraszyły ryby, więc, więc coś nie biorą. Słabo. Jest branie? No nie ma ryby, Mason, dlaczego ty tak robisz? Mason ma rybę, ja tutaj sobie rurkę wyjmowałem, a on tutaj złapał karasia. Weź go wyholuj. Jest taki karaś na bułkę, mały, ale w końcu się złapał, bo bardzo długo czekaliśmy i no i w końcu jest jakaś ryba. Karaś poszedł do wody. Jeszcze raz Mason tutaj zarzuci. Ja sobie tutaj szejka piję. Jest branie? Nie ma ryby? Nie ma ryby. No znowu nie ma ryby. Zaraz skończymy ten odcinek, bo tyle już brań jest i żadnej ryby nie ma.
Eee, Wojtek, wyłącz tego.
W tam poprzednim odcinku, jak mówiłem tutaj z kilka lat temu, albo dwa lata temu, to pytaliście się, czy, czy to nie jest przypadkiem szambo. Wiecie co? Ja nie wiem, czy to nie jest szambo. Daniel?
Przez to, że Wojtek tam wszedł nogami, to już jest szambo.
No. Jest, jest ryba. No, no to ostatnia ryba chyba na tego, na, na ten, taki karaś zaraz. Dobra, więc to będzie wszystko na to odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Ja zaraz będę sprzątał te kulki. No i nie wiem, co się stanie. Narka.
No odhaczaj tego karasia. Jej, tyle kulek tutaj jest, kto to wsypał? Dać! No i nagrywa. Zepsujesz kamerę, jak będziesz nagrywał.